Będzie pusta. Łódka królewska, łódką Sobieski.
To ty kurwa śpiewasz?
Od deski do deski, bo smak jest królewski.
Ej, weź coś innego zaśpiewaj, chłopie. Jeron. Ej, wkręciłeś się za bardzo.
Jerun!
Weź coś innego zaśpiewaj. Jakieś disco polo takie znane, dajesz. Dajesz, dajesz, nie każ w pościel.
Masz.
Dawaj, dawaj, jedziesz z bitem, koleś.
Para.
Coś innego dawaj. Coś takiego disco polo, disco rusko, motherfucker bitch. Dajesz.
Ona jest kurwą. Znasz tą? Ja nie znam.
Nie, tego nie znam.
No i te gumy różowe kosztuje to.
Ale gumę ja mam.
Starczy, starczy.
Ej, słyszysz? Albo Tigera.
Dobra.
Dobra.
Bipowera?
I zostaniemy złoty.
Ej, zamknąć ryje.
Co gramy? Spokojnie.
Słyszysz? I złoty 50 chyba wstanie. To dla ciebie.
Wiesz co, Adi? To ten, to weź
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam.
Dajesz.
Po tobie. Kurde, nie umiem śpiewać.
Coś innego dajesz, coś innego dawaj.
chipsy weź i ten, i Bipowera.
Nie umiem śpiewać.
Umisz. Ja nie umiem.
Tam.
Tam masz to woda.
Chcesz gumę?
Nie, nie, dzięki.
Za to witam
Wiesz co, chipsy weź i Bipowera.
Dawaj.
To już zostajesz kurwa.
Dobra, to tak o, skoczę po te chipsy.
No.
Dobra, to idę bliżej.
z tobą bym powiedz się, że maleńka, że jestem to nieby.
Kurwa, ścisz to zjebie.
Dobrze idziesz.
Nie wiem, co to ciebie.
Wiesz co? Ciacha to jest goła.
Czekam. Dobrze siedzisz, że się
To duże.
Dobra, wypierdalaj z sklepu.
czeka.
Ile kosztuje? 2 złote.
Ja w domu jesteś, życie to żyć nie było, dobrze prawdy jej.
Kosztuje? Taki duży? To czekaj, 3, 4 złote chipsy kosztują? Nie, 3 chipsy. 2.
Nie tak, że to jej miło, może to dom być.
Weź
Nazywa się maleńka, czy jestem to nie by.
Przyniosę ci paragon. Będę już
Dobra,
Będę dobrze zasłucham.
Ładnie śpiewasz, Jeron. Jeron, ładnie śpiewasz, klaszczę czołem dla ciebie. Wielki szacun i ukłon. Ładnie śpiewasz, naprawdę. Ale jesteś utalentowany chłopie muzycznie. Możesz startować w Must Meet the Music.
No to weź chipsy.
Czekaj.
Tutaj
Jeszcze raz, od nowa dajesz.
nie znam, zostań pamiętam.
Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze tu byłaś i nie pamiętam cię. I ciebie widziałem, twoją dupę, sasam tra la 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 la.
Ładnie, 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 brawo.
Ale kurwa pamiętam.
Dobrze, dobrze!
Owacje!
Jak stara zapierdala do Biedronki, wiesz po co?
Owacje na stojąco, mimo to, że wszyscy siedzą.
Po kondony.
Klaszczę czołem dla ciebie, wielki ukłon po sam pas.
A wiesz tu po co są kondony?
Gdzie są? U ciebie w szafce.
Kondony są po to, że położy na chuja i ją wyruchał.
No dobra.
Ale co się stało?
<laughs> Co?
Co się śmiejesz? Jeron.
No.
To ja muszę.
Dawaj, zaśpiewaj coś.
Twój stary ją wyruchał, a twoja stara zapierdala.
<laughs> Na rowerze, tak.
Dawaj mnie go.
Ty, Paula jest bez kitu.
Gdzie jestem?
Tutaj.
Ty ją dodałeś?
No?
Ale jej chyba nie ma, czy jest? Jest.
Nie, tam połączyła Skype.
Może nam zaśpiewa. Zaśpiewasz. Jej też.
Jopek.
Ho, nie no, sam se śpiewam. Daj się to włączyć.
Ona No jest, przyszła.
Tak? Co się stało?
No nic, Jeron śpiewał na tym na Skype'ie.
O, mydełko, twe mydełko.
Ale... Co się stało?
Nic, Jeron ci dodał. Nie wiem czemu. On śpiewa na Skype'ie, ty to kumasz? Dawaj, zaśpiewaj, Jeruś. Dajesz z bitem.
Ile ty masz już?
Jeszcze jedno.
Mydełko fa, jedziesz.
No to.
Sza la la la, sza la.
A ty potasuj?
Się śpiewa, się
Dajesz.
Wiecie, co zrobiłam?
A Jeron zaśpiewał.
Siabada, mydełko fa.
<laughs>
Mydełko fa.
Skąd jest?
Z Paulą. Dodaj ją.
Siabada, ja. Mydełko fa.
Jeron!
Ja tak się drę, jak mnie znowu boli.
No.
Ja tak się drę, jak mnie znowu boli.
Jaron, ty masz coś z głową?
Ładnie śpiewa, chłopak jest utalentowany muzycznie. Też bym tak chciał umieć, ale nie potrafię.
Kurwa, ty to naprawdę, jak ty mówisz?
Cicho bądź. Dawaj. Nie gwiżdż, to nie mecz. Dajesz z bitem, chłopie, jedziesz, jesteś szalona.
A może Auschwitz-Birkenau się
Miłość odchodzi, znów chodzi, słyszę znów twoich ust.
Ja pierdolę.
Nie zrobię. Ej, przyszliśmy do
Zawsze prawda miała jakiś sens.
Jak bajka, piękne jak tysiąc róż.
A ty to moje.
Ty się śmiała zawsze, no i cześć.
Kula.
Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze ją była, skończyło jej wreszcie śnić. Jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona, jesteś szalona, mówię ci. Zawsze byłaś, skończyć ci. Jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona.
Czajnik, wodę wyłącz.
Co?
Czajnik ci gwizdał chyba, wodę wyłącz, się woda zagotowała.
Nic nie wypytam.
Ale nie no, ładnie śpiewasz.
No, chujowo.
Naprawdę ładnie.
Idź do The Voice of Poland albo do Mam Talent.
To sam coś śpiewaj.
Nie, nie umiem. Paula gdzie jest? Paula poszła, co nie?
To żegnanie dajesz mi uśmiech swój.
Must be the music.
Pięknie.
Gdy otworzysz, wszystko budzi się. Kochałem cię i twoje szaleństwa mocno tak, ty się śmiała zawsze. No i ho, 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 cześć.
No.
No i cześć. Jesteś do kitu, mówię ci, zawsze to było i zawsze ty. Jesteś aniołem, mówię ci, jesteś dziwką.
Ej!
Tak, ładnie śpiewa, co nie, Paula? Ej, dobra, Jeron, nie śpiewał się zmęczysz. Paula ładnie śpiewa, co nie?
No,
Mózg się przyzwyczaja.
No.
do kitu.
Gdzie ona poszła? Poszła sobie Ola, ona weź przestań.
Jak grzyby.
Co masz?